Po jednym z ostatnich filmów zostałem kacapską onucą, dlatego muszę zrobić jakiś normalny materiał, żeby ta łatka nie przylgnęła do mnie na stałe. Dlatego dzisiaj lecimy z szurami i teoriami spiskowymi. Pamiętacie dziurę ozonową? Kwaśne deszcze. Miały nas wypalić żywcem. Potem pluskwa milenijna miała wyzerować cywilizację. Choroba wściekłych krów, ptasia grypa, świńska grypa. Każda po kolei miała nas wytrzebić jak dinozaury. Przez ostatnie lata? Globalne ocieplenie. Mieliśmy się ugotować. Każda dekada ma swój własny medialny koniec świata. Aż tu nagle, znienacka guru od klimatu, Bill Gates stwierdził, że alarm odwołany. Najwyraźniej zarobił już wystarczająco na ratowaniu planety. Więc teraz idzie ratować Afrykę. A my? My zostaliśmy trochę biedniejsi. Z podatkami klimatycznymi wciśniętymi w każdy rachunek i z tymi idiotycznymi, przytwierdzonymi na stałe korkami od butelek. Bo w tym biznesie zawsze chodzi o to samo. Wywołać panikę, sprzedać ci lekarstwo i zostawić cię z rachunkiem. Czekam na kolejną apokalipsę. Listę potencjalnych plag zostaw w komentarzu.